Żyjemy w krytycznym momencie historii Kościoła. Biblia, Słowo Boże, jest poddawana zmianom, które przynoszą podział. Prawda Słowa Bożego jest sprzeniewierzona i rozwodniona. Ekumeniczne i heretyckie nauki są aprobowane w imię jedności oraz wzrostu Kościoła. Ewangelia Jezusa Chrystusa jest modyfikowana, aby mogła stać się mniej gorsząca i bardziej możliwa do zaakceptowania. Kościoły, które kiedyś wiernie nauczały Biblii werset po wersecie i przygotowywały wierzących na bliskie przyjście Jezusa Chrystusa, teraz szukają sposobów, aby uczynić swoją służbę bardziej przyjazną dla poszukujących. Jest to dla nich ważniejsze niż zaniepokojenie faktem, iż na ich oczach wypełniają się proroctwa biblijne, świadczące o tym, że żyjemy w czasach ostatecznych. Pastorzy oraz kościoły, które kiedyś wierzyły, że wzrost Kościoła jest zależny od karmienia owiec i przygotowywania zbawionych do głoszenia poselstwa Ewangelii zgubionym ludziom, teraz promują humanistyczne sposoby i narzędzia służące do przyciągania rzeszy ludzi, oparte na konsumenckim stylu ewangelizacji. Dowiedz się, czego ludzie pragną i daj im to, aby sami stanęli w twoich drzwiach. Kościoły, które kiedyś były prowadzone przez pastorów oddanych biblijnej prawdzie, dziś zatrudniają ekspertów, którzy wykorzystują światowe zasady, zapożyczone wprost od świeckich korporacji ukierunkowanych na materialny sukces. Zamiast skupić się na naśladowaniu Jezusa i Jego słowa, pastorzy oraz liderzy kościelni podążają za człowiekiem sukcesu oraz jego metodami, stając się przy tym częścią ruchu, który jest oparty na zasadach obcych Biblii. W momencie, gdy przywódcy kościelni promują strategie dążące do ustanowienia Królestwa Bożego tutaj na ziemi za pomocą ludzkiego wysiłku, a zaniepokojeni tym faktem wierzący ostrzegają przed związanym z tym niebezpieczeństwem, są często etykietowani jako ludzie powodujący rozłamy.
Biblijnie wierzący pastorzy, którzy niegdyś nauczali Słowa Bożego, teraz szukają sposobów, aby przyciągnąć ludzi do swojego zgromadzenia, dostarczając im ponadbiblijne przeżycia oraz atmosferę tworzoną poprzez świece, ikony, kadzidła, czy też wprowadzanie do sakramentów pochodzących z Kościoła rzymskokatolickiego. Kiedy zaniepokojeni obserwatorzy sugerują, że te wszystkie praktyki wydają się prowadzić do wspólnoty z Kościołem katolickim, są oni uważani za oponentów, którzy tamują nowe rzeczy, które czyni Bóg, aby dotrzeć do obecnego pokolenia. Dla niektórych oczywiste jest to, że znajdujemy się na kolejnym rozdrożu w historii Kościoła, na rozwidleniu dróg. Co więc przyniesie przyszłość? Czy powstaną pastorzy, którzy wyrażą swoje obawy co do aktualnych trendów? Podczas gdy niektórzy mówią, nie bądź taki krytyczny, bądź znany z tego, w co wierzysz, a nie z tego, czemu się sprzeciwiasz, być może jest to czas, aby przeczytać ponownie, co głosili prorocy Starego Testamentu. Kiedy lud Boży zaczął odchodzić od Bożych prawd, nigdy nie udawali, że nie mają z tym problemu. Jeśli naprawdę wierzymy, że Pan Jezus wróci wkrótce, jakie stanowisko należałoby zająć? Czy powinniśmy promować metody sukcesu, które produkują mega kościoły wypełnione płytkimi wierzącymi, którzy będą pogrążeni we śnie, kiedy Pan Jezus powróci? Czy liderzy nie powinni bić na alarm i ostrzegać przed Jego rychłym przyjściem? To czas, kiedy pastorzy oraz liderzy muszą podjąć decyzję odnośnie kierunku, w którym zmierzają. To czas, aby głosić Słowo Boże z odwagą. Jezus przyjdzie niebawem. Roger Oakland. Za wszelkie przejęzyczenia i pomyłki przepraszam. Materiał nagrywany i czytany bez przygotowania. Pozdrawiam Cię, kimkolwiek jesteś. Maczuga71.